Siemanko, witam. Z tej strony kamerzysta szlachetnego kameleona.
Ja jestem obok.
Jest obok.
Gramy w Outlasta. Prawy przycisk myszki to jest kamera. F to jest noktowizor, ale masz baterię i ci się kończą, jak jest ciemno.
Wiem, dobrze. Teraz tak, cóż to jest za gra? Szlachetny cię powinien się udać.
Nie wiem.
Jakiś dziadek z okresem! Idź stąd!
F.
O!
Kliknij. Weź, dobra.
Jakiś dziadek z okresem mnie goni. Bardzo mi się to nie podoba.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Dobra, wstawaj.
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
Goni go, kurwa!
Rambo i Rambo. O nie, ten pan mi palce u Janie Pawlił. Nie! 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 Aaaa! Nie! Czego mi to? Biegnij! Biegnij! No skacz to! Łapie! Co ty? Śniadanie Jan! A.
To jest najgorszy quest w tej jebanej grze. Ale już wiesz, kiedy się pojawia.
Ja bym przynajmniej chciał wiedzieć, gdzie ja mam iść.
Nie wiem. Chuj wie, coś tu musisz zrobić, no nie?
Na razie się tu schowam, bo tu jest bateria. Mogę sobie ją wziąć.
Jeszcze go nie ma, musisz tam iść trochę w ten korytarz i on wtedy wychodzi. Tak ci podpowiem.
Mówisz?
Mhm.
A czasem nie tu powinien iść?
No nie wiem. Nie. To gówno możesz odsunąć.
To?
Mhm. W prawo. I wtedy będziesz mógł tam wejść chyba. Nie ma go, dawaj. Gadaj z psami.
O nie, tutaj idzie ten grzyb sromotnikowy. Jest tutaj taki bardzo niemiły pan.
Ty frytki zajadasz.
No, sam robiłem.
No. O, słychać tego pana.
Wstań.
Nie.
Wstań.
Nie. Nie aż do czasu nie będzie szedł zaraz tą stronę. Bo on wcześniej tutaj szedł.
No nie wiem, nie wiem.
Ostatnio tutaj wyszedł.
No ale to musisz i tak wiedzieć.
Tak, jest tu, wiedziałem.
Poszedł.
No dobrze, ale on może się w każdej chwili nakręcić, bo jest... Ten pan czegoś szuka ode mnie.
Na kucaka, bezpiecznie. Idzie tutaj, czy? Tak, do siłowni. Gadaj widzami, typie.
A to trzeba się skupiać.
Musisz trzymać.
Nie, nie, nie tym razem, czekaj, muszę poczekać, bo on teraz się będzie wracał. Plan dobry, ale gorzej z wykonaniem troszeczkę. To jest fajnie, bo tu przez tą kratkę może go sobie patrzeć, a on mnie nie widzi. Szlachetny objada się fryteczkami własnej roboty.
Tak. Trochę miękkie, dziwne, ale smaczne.
No, dokładnie. Wystoję, bo tak do bezpieczeństwa.
Zaraz jeszcze wejdzie ślewik.
Sprawdził, czy... O, witajcie.
Nie, ja sprawdzałem, debilu.
Okej, dobrze, nagrywa się.
Na spokojnie, ja zawsze sprawdzam. Ja jestem już, wiesz, no rok stażu mam. Ponad.
Wprawa jest.
Prawa jest.
Idzie tutaj, bo za bardzo dyszy.
Ech, proszę pisać komentarze, jakie chcielibyście, aby Szlachetny nagrał serię.
No. Pamiętajcie, że mam komputer z drewna.
Biorąc oczywiście właśnie to pod uwagę, że komputer Szlachetnego nie wyrabia. I musi nagrywać trochę starsze serie. Typu Minecraft.
Minecraft laguje, pierdolisz.
<laughs> Okej. To może nie Minecraft, ale Gothic.
Mario. Gothic by nie lagował, ale mam Windowsa 7 i bardzo ciężko jest przechwytywanie gry zrobić normalne. Mój montażysta miał to ogarniać, ale nie ogarnął, a pan Mały nie wie, o co chodzi. Teraz twoja szansa życiowa.
Ja się boję, że on się nagle tak sobie pomyśli, gdyby tak się obrócić.
Musisz trzymać. I otwieraj drzwi szybko! Pierdalaj.
Klucz! Twoja stara chyba! Ja poczekam sekundkę, aż on sobie tutaj przyjdzie. Chcę mieć bezpieczeństwo. Tylko ja nie mam pojęcia, czy ja... Szukać klucza?
<laughs> Ja pierdolę. Nie marnuj baterii. Bo teraz jest zapas, ale nie wiadomo, co ta gra przyniesie.
Dokładnie. Jest i... O! A, poszedł sobie dziadek. Mogę wyjść i troszeczkę się rozejrzeć.
I takie I see you!
Ja się bałem. Mumio!
Nie, tego nie otworzysz chyba. O, bateria przyda się.
Boję się, że jak ja sobie tutaj tak teraz stoję, to mnie zobaczy. Dlatego się schowam pod łóżkiem na chwilę. Wolę poczekać, że to powiem jego turę.
Jeżeli on tu w ogóle przyjdzie, bo on cały czas tam chodzi.
Wiem, a coś czuję, że jak ja otworzę jakieś drzwi, to jemu się, że tak powiem, nowe ścieżki otworzą do chodzenia. O, jest! Widzicie? Teraz on się patrzy w tą stronę, a wcześniej się patrzy tylko w tamtą. A teraz jest w miarę bezpiecznie, żeby wyjść na chwilkę. Tu ciemno jak.
O, ta była twarda nawet. Ta frytka.
No, czyli tamta jednak się w miarę gotowała.
No.
Uuu.
Szukać klucza, chuj wie gdzie jest klucz.
Nie mogę. Ja się wolę jednak na bezpieczeństwo schować tutaj troszeczkę. Widzicie, jaka niezdara, jak źle uciął palca?
Ty, wiem, gdzie jest klucz.
Gdzie?
Jest taka jedna duża sala i jest taki gościu, no nie?
Tam, gdzie ja byłem, gdzie umarłem.
Tak. I tam jest taki gościu na takim łóżku. I w jego brzuchu jest chyba.
Ej, bez jaj.
Nie. A chuj wie, gdzie ta sala jest?
Ja wiem, gdzie ona jest. Wiesz, gdzie ona jest? Na tylko jedyne wejście do niej jest tam na tym wejściu, gdzie on się kręci cały czas.
No to speedrunning.
O. Nie przejdę na wyraźnie. Drzwi wszystkie są zamknięte. Trudno. Ale po co mi było to przejście? Do czegoś ono musi służyć. Że to... Nie przeskoczyć tego nie przeskoczę. Tu może drugie te drzwi. Też nie. O. Ty mi coś powiesz? Nic. A.
Ja nie wiem, czy ja stąd nie przyszłem odcinek temu.
Mówisz?
No.
Ja cię nie śledzę. Nie, aż nie jestem montażystą. Poczekam, on sobie przejdzie. On tak na 100%.
Gość specjalny. Wystąpi w dzisiaj na Jaceksa. Nie mogę tych frytek, niedobrze.
To daj mi je.
Tak?
Ja nie zjem!
Serio chcesz?
O, daj mi je tu. Co zjem.
Dam ci widelec, to nie było.
Dobra. O, przyszedł, jak widzicie, przyszedł ten... Pan, starszy pan w średnim wieku. Teraz możemy wyruszać. Połóżmy je tu po prostu. Dobra, czekajcie sekundkę, widzowie.
<laughs> Fryteczki będzie jadł. Robi odcinek, to należą mu się fryteczki.
Dokładnie.
Ale jak na pierwszy raz, to wyszły dobre, mi się wydaje.
No. Bombowe.
Dokładnie. Ej, może będę nagrywał, jak się gotuje, ale ma poślady wielkie.
Panie, pan tu nie zagląda, bo panu zeza dostanie. O. Co? Ja tu chyba przeczekam, bo on tu będzie szedł. Jak on będzie szedł tam do tego pokoju, ja będę trochę speedrunował.
Smacznego.
Dziękuję. O, widzicie?
Przypominasz trochę takiego Conana.
Nagrywa za jedzenie.
No ja jestem major.
Usłyszał mnie!
Pierdalaj tam na górę.
Nie, widział mnie. Dobra, utop się.
Jaki debil! Debil! Kurwa, ten co mu zamknął przed mordą.
Nie wiem, czy mnie goni właśnie teraz. Dobra, a teraz uwaga.
Jak się telepał!
Okej.
To jest poziom hopie normalny, więc to ci się na ekstremalnym działo?
On biega drugie tyle szybciej?
No. I tak, że tak powiem, mądrzejszy jest.
W sensie, że patrzy pod łóżko?
Teraz też patrzy. Tak po prostu se idzie, pum.
No nie, źle. Wiesz co? Nie wiem, czy nie byłby dobry pomysł, żeby następnym razem będziesz robił frytki, położyć je czasem na papieru.
Puste, no nie?
Fuj.
<laughs> Kurwa. O, dziwaczku, płaczku, mój kochany. Cześć. Mój piesek oczywiście, nie?
Tak.
Zaraz pójdę tam, gdzie król, gdzie piechotą.
Te frytki są tak tłuste, że aż się sos na nie nabiera. Zobaczcie widzowie, ale... Trzeba mieć siłę. Nie to ten chłop. Dziękuję.
No i gramy dalej. Ja ci trochę położę w przedpokoju.
Tam on jest i on tu zerka co chwilę.
Pokaż to na lewo. Ten gościu.
To, tu jest ten pan.
Tam nic nie ma koło niego. Dawaj, leć.
A on mnie zobaczy, to jestem RIP.
Trudno. Pierdolić mu gdzieś. Dawaj.
Nie, bo się skończy jak z tymi drzwiami podwójnymi. Troszeczkę cierpliwości.
<laughs> A no to tylko zamknąłeś jedne i on nie wiedział, co się dzieje.
<laughs> A to drugie zaraz obok.
No dawaj, wychodź!
Widzowie, chcecie, żebym wyszedł? Napiszcie w komentarzach. Ja poczekam, aż napiszecie komentarz.
Debilu, to nie jest stream.
Dobrze, komentarze już pewnie napisane, w takim razie wyjdźmy. Ej, szczerze? Teraz mam pewnie takie podejrzenie, że jak ja mu to wyjmę z brzucha, to on zacznie drzeć pizdę.
Jeżeli coś jest.
Właśnie, wiedziałem!
Czy idzie tu?
Coś, że on to usłyszał. Nie!
Nie, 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 nie wychodź, nie wychodź.
Właśnie wiem.
I takie, o?
Ej, bez jaj!
Up there, buddy. I'll be right with you.
Bez jaj!
Spierdalaj! Znowu zginął. Tu na górę wejdź, na górę, na górę, na górę! Spacja, spacja! I szybko!
Jest!
<laughs> Jak się dupa skurczyła w pewnym momencie.
Albo coś mi tu ciepło nagle. Dobrze. Za dużo mi to nie daje.
Gdzie ty spadniesz?
Ja spadłem do tego korytarza, do którego on patroluje.
A skąd wiesz?
Bo wiem.
A, spróbuj.
Nie, bo mnie zje. Ja się mogę założyć o to. No właśnie.
Jakbyś na jego łeb spadł, to bym śmiał.
Bym ja w realu na niego spadł, chłopie, tak dupą, to on chłopie
<laughs> To było po nim, kurwa.
To on by chłopie miał takie palce jak chłopie nasz bohater, jak widzicie. Takie bardziej zmiażdżone niż pocięte, ale...
I tak byś, kurwa, nie wiem, na nożyce spadł, to by ci chłopie, kurwa, wątróbka wyleciała dupą. Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Ten olej był zbyt tłusty. O nie. Jest bardzo źle.
I need you to be working with me here, buddy. Yeah.
Widzicie, uciekłem mu, ale nie wiem, czy na jak długo. Chciałem bardzo zmienić swoją pozycję, bo też moja się nie podoba zbytnio mi. Okej, jak widzicie. Pan nas zostawił, chociaż nas gonił.
Ja, gdzie jest ten klucz?
Mam pewne podejrzenia, że tu... Bo chcę mieć pewność, że ten sobie stamtąd pójdzie z łaski swojej i nigdy tu więcej nie wróci.
Ale on tu będzie chodził.
Wiem.
No dawaj, nie chowaj jeża.
Ła!
To jest twoja żabka.
Rzuciłem żabą w kameleona, tak, biję youtuberów. YouTuber idzie mi wpierdolić.
<laughs>
Dobra, trzeba się ruszyć. Uwaga na 3, 4.
2, 1. Nic tu nie ma.
Kurwa, bez jaj.
Ty, idź, idź tam w lewo.
Tam?
Tu były jakieś drzwi.
Nie widzę, żeby nikt tam szedł. Dobrze.
Ha, widziałem.
Kill me! Go ahead, fucker! Go ahead and murder me! See what happens! You think I'm scared of anything? I've been fucked and raised by Nazis, you goddamn pansy!
Ja wszystko oglądam z lotu ptaka.
What could you do to me, huh?
I cisnę go po śladzie. Jeszcze noktowizję włączył.
Kurwa, cwer, nie trafił se. <laughs> Nie tam. <laughs> Ale jest debilem.
No ma taki nosek kruk.
I nie pierdol, że się zbagował. Nie, już myślałem, że się zbagował, że tam będzie cały czas sprawdzał to.
Nie! Nicht!
Pierdolił.
A co mu się zmieniły ruchy?
Ty, tu coś jest, jakiś pokój.
Właśnie wiem, ale tam! Mnie zastanawia, czy on teraz będzie chodził na baczność, że tak powiem. Ja chyba wiem, co to są za drzwi.
Jebnął tym. Czyżby tu znajdował się klucz? Jaki surprise.
Tu kibla nie ma! To jest surprise!
Czyli tu nie ma klucza. Ej, chuj wie, gdzie jest ten klucz. Taka jest prawda.
Idzie tu, bo się muzyka zmieniła.
Tak? Więc tak otworzy ten, to jak będziesz na kucaka, to jeszcze gorzej wyjdziesz. Nie, nie idzie tu, pierdolę.
Słyszałem coś. Widzowie, jak widzicie, to jest bardzo stresujący moment. Nawet sam kameleon. Legendarny kameleon. Nie wie, co ma zrobić.
Dobra, wychodź.
O, ktoś tu miał nie lada biegunkę.
Mówię ci serio, teraz wychodź, jego tu nie będzie, obiecuję ci.
Nie, tylko szukam tutaj może gdzie w pisuarze jest. Czekaj, wiesz co?
Co tu zamykasz?
Bo jak zamknę to, jak będą otwarte, to on będzie wiedział, że to jest ten i ja będę jak...
Co?
Słyszałem kroki nierówne do moich.
Dobra, dawaj, wbijaj.
To, że jak wszystkie drzwi będą otwarte oprócz jednej, no to ciężko nie będzie się skapnąć, które są... Dobra.
Że koszyku? Nie, dobrze. Chciałbym się upewnić, że tu niczego nie ma. Tam był ten pan. No, więc... Nice.
Nie wiem, ile ma filmiki, ale będzie się na chwilę, zostawcie łapkę w
Dokładnie. Pamiętajcie też o komentarzach. Która jest godzina w ogóle? Sprawdzisz?
Tyle. Kuchni z frytkami.
On tu stoi dalej.
I telefon.
No. Od którego masz zatrzymanie renderowania?
Nagrywania?
No.
Nie wiem. Nie wiem. Ten.